Witajcie serdecznie, Katarzyna Saja, Coders Lab. Przede wszystkim chcę Wam powiedzieć, że nie jestem matką, ale e, jestem kobietą i mam nadzieję, że to, że jestem kobietą, uprawnia mnie do tego, żeby teraz do Was mówić. Dobra? E, Coders Lab, szkoła programowania. Dlaczego akurat Coders Lab i dlaczego programowanie? Dlatego, że programowanie samo I T daje bardzo dużo możliwości, to co mówiła wcześniej Ania, czyli pracy zdalnej, ale nie od razu i o tym powiem za chwilę, dobra? Przede wszystkim na tej prezentacji dosyć krótkiej ja nie chcę niczego Wam sprzedawać i nie chcę Wam niczego proponować. Chcę po prostu pokazać alternatywę. Alternatywę, w której ja się znajduję, w branży I T. Jeżeli uznacie, że jest to dla Was sensowne, a być może również biznesowo i życiowo sensowne, to zapraszam do kontaktu, później po prezentacji możemy sobie porozmawiać. Dobra? Teraz potrzebuję dwunastu minut Waszej e, cierpliwości. Przede wszystkim I T branża dla mam. Dlaczego? W związku z tym, że jest to praca zdalna, ale nie zawsze. Dlatego, że najpierw, jeżeli nauczycie się programowania, musicie mniej więcej półtorej roku popracować trochę stacjonarnie. Dlaczego tak? Dlatego, żeby zdobyć doświadczenie. My mamy pewne kursy programowania, oczywiście można się ich nauczyć, są w różnych trybach, za chwilkę będę o nich mówić. I żeby móc pracować zdalnie, to trzeba trochę myśleć do przodu, trochę proaktywnie, dlatego że te półtorej roku pracy w firmie pozwala nam zdobyć doświadczenie. Na przykład o co pyta klient, co jest wymagane, co jest nowe, gdzie szukać odpowiedzi, na jakich forach, do kogo zadzwonić, na co zwracać uwagę. To wszystko musimy się nauczyć. Ale po tych półtorej roku takiej pracy stacjonarnej jest bardzo duża szansa po to, żeby zostać po prostu freelancerem. Niekoniecznie trzeba programować duże rzeczy, można być po prostu osobą, która będzie robiła fajne stronki, gdzieś tam osobom, które potrzebują wokół, tak? Zwykłe stronki internetowe, które będą fajnie działały, będą miały e, fajne rzeczy. Aplikacje. Być może macie takie rzeczy, które Wam ułatwiają życie. Czy każda z Was ma w telefonie aplikację? A co by było, jak gdybyście po prostu wymyśliły aplikację, która ułatwiałaby Wam życie? Fajnie, prawda? I na takich kursach macie wstęp do tego, że możecie to zrobić. Przede wszystkim raz, że elastyczne godziny pracy, jak najbardziej, dlatego że firmy I T są też takie firmy, do których się przychodzi, czeka na Was śniadanie na przykład. Czekają na Was, nie wiem, masaże, fitness, nauka języka angielskiego. Wszystko po to, dlatego że jest bardzo mało programistów na rynku. I jedna rzecz, która może spowodować, że rynek I T się załamie, jest taka, że zabraknie programistów.
I to wynika, to co teraz powiedziałam, wynika z pewnych raportów, które o tym właśnie mówią. E, możliwość pracy zdalnej, to już powiedzieliśmy. E, dobrze płatny zawód. Za chwilę pokażę Wam raport Sendlaka, który gdzieś tam przy współpracy pracuj kropka p l z, z, z tym portalem pokazuje, jak te stawki rosną i jak fajnie to jest płatne. Oczywiście jak zaczynamy, zaczynamy od pewnego pułapu. Jeżeli tylko jesteśmy specjalistą i chcemy się rozwijać, żeby się wyspecjalizować w jakimś konkretnym danym języku programowania, to później naprawdę są takie bardzo fajne oferty, są grupy na Facebooku, gdzie możecie zobaczyć, co trzeba umieć i jakie są widełki cenowe. Na B dwa B możecie mieć swoją firmę, możecie być na umowę o pracę, na umowę zlecenie, jak tylko chcecie, naprawdę pracodawcy są bardzo elastyczni. I programowanie, czyli tak naprawdę zdolność logicznego myślenia. To, co kiedyś, pamiętam, mówiła mi Agnieszka na jakimś spotkaniu, że to jest po prostu strzałka za strzałką, komunikat za komunikatem, co trzeba zrobić, żeby nauczyć się programowania i nawet dzieci to robią, dlatego że jeszcze nie mają tego schematu szkolnego i myślą bardzo, bardzo logicznie. To, co może Was zainteresować, domyślam się, że skoro tutaj jesteście, nie jesteście po studiach technicznych ani z takim ukierunkowaniem. Ponad pięćdziesiąt siedem procent programistów nie ukończyło studiów technicznych. I na rynku brakuje mniej więcej pięćdziesiąt tysięcy specjalistów z branży I T. Jest nawet specjalna aplikacja, która została stworzona przez portal pracuj kropka p l, która ma tylko i wyłącznie oferty z I T. Dla własnej ciekawości wieczorem wejdźcie sobie na oferty pracy, zobaczcie, ile jest ofert właśnie z branży I T. I jak w wielu miastach, jak pracodawca jest raz, że mobilny, a też bardzo ugodowy, jeżeli chodzi o samą, samo zatrudnienie. Tutaj z nami jest Marta, która ukończyła nasz kurs, ona później powie kilka słów od siebie. Na przykład na naszym kursie było wiele osób. Mogę powiedzieć, co ukończyłaś? Mogę. Niedoszła doktorantka europeistyki, skończyła kurs u nas, teraz zajmuje się programowaniem, pracuje w firmie I T. Na naszej grupie była Olga Polonistka na przykład, tak? Był chłopak, który był po prostu barmanem i nie chciał pracować nocami. Zaczął u nas, u nas kurs i okazał się jeden z najlepszych na grupie, prawda? Dostał już pracę. Był to, była też osoba z, ze studiów I T. Studiował informatykę, ale tam było bardzo dużo teorii, rzeczy, które nie są teraz przydatne. Przyszedł po to, żeby nauczyć się czegoś, co jest praktyczne. Zobaczcie. A tutaj macie źródło, raport rok temu był zrobiony. Jak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o zarobki. Branża I T jest number one, jeżeli chodzi o zarobki. Dlatego, że wszystko teraz staje się technologią. Coraz więcej jest startupów, coraz więcej jest aplikacji, coraz więcej jest nowych pomysłów, coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej.
Branża I T jednak cały czas przoduje. Tutaj, jeżeli chodzi gdzieś tam poszczególne zarobki z podziałem na branżę i na mniej więcej stanowisko, to też zobaczycie, jakie mniej więcej są widełki. Poza tym praca mobilna. Bardzo często jest też tak w branży I T, że jesteśmy zatrudnieni w firmie polskiej, która pracuje na rynki zagraniczne i możecie sobie siedzieć na jakiejś wyspie, dlatego że tam możecie pracować. Ostatnio widziałam, nie wiem, trzy miesiące na Bali. Pracujesz zdalnie i jesteś tam w oddziale. Możecie, nie wiem, być w Holandii, w Anglii, w Stanach. To jest naprawdę bardzo mobilna praca, bo tylko potrzebujecie internetu i komputera, nic więcej do, do, do swojej pracy. No i tutaj właśnie ten podział. Dyrektor, kierownik, specjalista i to, co zaczynamy na początku. Mniej więcej zarobki oscylują około trzech tysięcy złotych na samym początku, kiedy jeszcze praktycznie mało co umiemy, tak? A później to wychodzi jeszcze coraz więcej. Plus bardzo dużo fajnych świadczeń. I T równa się wiele możliwości rozwoju. Być może niektóre z tych słów mogą nie być zrozumiałe, ja później je bardziej wytłumaczę. Chodzi o to, że nawet jeżeli macie fajne umiejętności społeczne, lubicie rozmawiać z ludźmi, dogadujecie się, komunikacja, zarządzanie ludźmi, empatia, jeżeli to lubicie, to nie musicie być programistą. Wystarczy, że będziecie mniej więcej wiedzieli zakres, co robi programista. Możecie być, nie wiem, menadżerem projektu na przykład, tak? Kobiety mają bardzo dużo empatii, mogą często fajnie rozmawiać, dogadywać się, żeby zespół był zgrany i być menadżerem projektu. Nie muszą programować. Dlatego możecie się rozwijać w różnych rzeczach. Czyli tutaj, co powiedziałam, w infrastrukturze. Backend, frontend, za chwilkę będę tłumaczyć, co to oznacza, ale możecie jak najbardziej być i w grafice, możecie być też w rzeczach bardziej systemowych. Niekoniecznie jest tylko jeden kierunek. Jest wiele możliwości, w których możemy się rozwijać. To jest właśnie to. Na rynku jest bardzo dużo firm, nawet w Krakowie jest jedna z firm, które prowadzą a, zajęcia dla dzieci, gdzie uczymy programowania. Dzieci, dziesięciolatek potrafi zbudować bardzo fajną gierkę. Także chodzi sobie tak zwany Mario, zbiera jakieś rzeczy, później coś się dzieje. A pamiętacie, jak graliśmy kiedyś w wężyka, jak dotkniesz ścianki, to, to, to jest zabity wężyk. Dzieci potrafią takie gierki stworzyć. Naprawdę to jest bardzo logiczne. Jeżeli dzieci potrafią, to naprawdę jest to bardzo, bardzo fajna zabawa. To, co mówiłam na początku. Nasze kursy są oparte na bootcampie, czyli w krótkim czasie bardzo duża, solidna dawka wiedzy. Dlatego teoria zajmuje te dwadzieścia procent, a cała praktyka zajmuje te osiemdziesiąt procent. Po to, że na naszym kursie e, trzeba przysiąść, trzeba się uczyć, trzeba ćwiczyć. Nie jest łatwo, nie każdy do nas się dostaje i nie każdy ten kurs kończy. Jeżeli macie tylko zacięcie, jak na przykład Marta, to jak najbardziej można to zrobić. Marta, mama z sześcioletniego Franka.
Zobaczcie, drogie panie. I teraz czym się różni frontend i backend? Być może wiecie, czym to się różni. Ja teraz będę Wam tłumaczyć, a Wy doskonale wiecie. Pozwólcie, że powiem, dobra? Front z przodu, back z tyłu. Wyobraźmy sobie, że macie otwartą przeglądar- przeglądarkę Google, tak? I wpisujecie sobie tam na przykład hasło Restauracja Kraków. No i wyświetlą Wam się jakieś wyniki w jakichś czcionkach, logo Google'a, w zależności czy jest dzień mamy, dzień taty, dzień babci, dzień niepodległości, zmienia się i tak dalej. Widzimy przeglądarkę, widzimy czcionkę, widzimy pewną rzecz, która się wyświetla. Mówię na bardzo prostym przykładzie, bo tam w sumie jest białe tło i kolorowe logo, nic więcej nie ma. Ale jeżeli wpiszecie Restaurację Kraków, wciśniecie Enter, to zobaczycie ileś tam wyników i zobaczycie, że ta informacja została znaleziona w ciągu tam, nie wiem, pół sekundy. Pamiętacie? Są takie po przecinku takie informacje. Czyli to, co widzę, to jest front. To, co dzieje się z tyłu, co napędza cały mechanizm, to jest backend. I teraz pytanie, co dla Was będzie fajniejsze? Ja tego nie wiem. Rozmawiając, mogę Wam powiedzieć, w czym byłybyście na przykład lepsze. Front to są ładne, estetyczne czcionki. Na tych ulotkach, które mieliście rozłożone, tam też jest opisane, jeżeli chodzi o front i backend. A to, co jest z tyłu, czyli ten backend, to jest wszystko to, co napędza system, znajduje wszystko, serwery i tak dalej. Um, jak to u nas wygląda? To jest sześć tygodni zajęć. Może, mogą być kursy stacjonarne i weekendowe. Przez trzydzieści dni, siedem godzin dziennie, plus godzina w przerwę na, na lunch, czyli mamy razem osiem, to jest dwieście godzin całego, dwieście dziesięć godzin całego kursu. Mniej więcej tyle godzin mają studia podyplomowe. Tyle, że studia są rozwinięte bardziej w czasie, a u nas jest to skondensowane po to, żeby w krótkim czasie na bieżąco nauczyć się konkretnego, konkretnego zakresu materiału. Frontend i backend stacjonarnie i weekendowo. Więcej produktów nie mamy, tylko to. Kursy Zostań programistą frontend i kursy Zostań programistą backend. Stacjonarnie od poniedziałku do piątku, weekendowo e, piętnaście weekendów, co drugi weekend zjazd, sobota i niedziela. W jednym albo w drugim trybie można to zrobić. Godzinowo jest tak samo, program jest ten sam, ćwiczenia są te same. Wykładowcy, praktycy programowania. Nie mamy teoretyków. Dla nas praktyk programowania to jest osoba, która, jeżeli macie problem, pisząc jakiś drobny kod, ucząc się, może podejść i w ciągu minuty, czy tam nawet kilku sekund zobaczyć, że na przykład zrobiliście przecinek źle, dlatego wam coś nie działa na stronie. Tak? Dlatego potrzebny jest praktyk, który bardzo szybko to wyłapie, który podejdzie do was i wam powie. Materiał dydaktyczny cały czas na nowo je poprawiamy, doskonalimy po to, żeby cały czas mamy feedback od Was i wiemy, co Wam pasuje, tak? Co potrzebujecie, więc cały czas gdzieś to jest zmieniane. Oferta też jest tworzona zgodnie z potrzebami rynku, czyli to, co potrzebują pracodawcy, żeby nie uczyć Was jakichś starych języków programowania, które yy, fajnie, że będziecie je umieć, ale nikt Was nie zatrudni. Dbamy o to, żebyście faktycznie umieli. Um, Jeszcze niedawno byliśmy tylko w Warszawie, później pojawił się Kraków, pojawił się Katowice, pojawił się Wrocław i Poznań. Dzisiaj jest też z nami Damian, który jest z tyłu w naszej koszulce, który jest menadżerem we Wrocławiu. Ja jestem tutaj stacjonarnie w Krakowie. Na każdym etapie staramy się Wam pomóc, dlatego że oczywiście rozmowa z nami, mentoring, pomagamy Wam zrobić C V, portfolio i pomagamy Wam znaleźć pracę po naszym kursie. Staramy się każdym absolwentom pomóc znaleźć pracę po kursie, bo wiemy, że ten start może być na początku trudny, my Wam to ułatwiamy. Um, ponad czterdzieści firm współpracujących, które rekrutują naszych absolwentów. Te firmy cały czas ich, jest ich więcej. Możecie skończyć kurs tutaj, ale na przykład chcecie mieszkać w Warszawie, mamy firmę w Warszawie, mamy w Katowicach, Wrocław, Poznań, wszystko się otwiera, więc jeżeli tylko potrzebujecie gdzieś znaleźć pracę, mamy na tyle kontaktów, że możemy Wam w tym pomóc. Jeżeli chodzi o opłacenie kursu, są trzy możliwości. Oczywiście możecie zapłacić po prostu gotówką w ratach, które są rozbite na trzy, trzy opłaty, zero procent po prostu nam. Dofinansowanie z Urzędu Pracy. Jeżeli macie status osoby bezrobotnej, czy chcecie mieć na przykład i możecie mieć taki status, idziecie do swojego Urzędu Pracy, informujecie, że chcecie pójść na taki kurs, wypełniacie pewne dokumenty i wtedy jest dofinansowanie z Urzędu Pracy. I trzecia możliwość, którą mamy nieda- od niedawna, też dlatego, że słuchaliśmy naszych y, kursantów, klientów, można wziąć kredyt, żeby sfinansować ten kurs, który jest na bardzo fajnym oprocentowaniu, bodajże półtorej procent gdzieś tam w skali, w skali miesiąca. Co jest o tyle fajne, nie my musimy brać kredyt, może to wziąć inna osoba, a wy pójdziecie na kurs. I są podpisywane dwie osoby, z wami i z tą osobą, więc tutaj jest bardzo dużo możliwości. Dlaczego też można wziąć kredyt? Po to, że jak znajdziecie pracę, czy ja wam pomogę znaleźć tą pracę, bo jestem też osobą, która pomaga tą pracę znaleźć w Krakowie, praktycznie w trzy miesiące ta suma się zwraca, bo tyle będziecie mniej więcej zarabiać. Jeżeli kurs kosztuje osiem tysięcy dziewięćset, mniej więcej około trzech tysięcy na początek się zarabia, więc można to zwrócić. I koniec. Um, ponad dwieście osób, dlatego no, cały czas są grupy, które są zarówno w, w Krakowie, jak i w Warszawie, które cały czas gdzieś tam się zapisują. Tutaj macie telefon, który nie jest do mnie i macie maila, który nie jest do mnie. Chodzi o to, że jest osoba, która po prostu odpowie Wam na wszelkie pytania związane z samą dokumentacją, ok? Ja zostawię swoje wizytówki tutaj, koło naszych ulotek, na jednym, na drugim stoliczku. Jeżeli będziecie chcieli porozmawiać konkretnie ze mną, a na przykład dzisiaj się spieszycie, możecie zadzwonić, napisać maila, ja zawsze oddzwonię i zawsze e, odpiszę. I to chyba jest wszystko, co chciałam Wam powiedzieć. Podobało się? Tak? No to super.